Dzień dobry, naszym gościem dzisiaj jest Mariusz Latka z Sierpień 80, Huta Pokój.
Dzień dobry.
Panie Przewodniczący, na waszych mediach społecznościowych można było wyczytać pismo do Węglokoksu. O co chodzi?
No, chodzi mniej więcej o to, że nie jest prowadzony w tej chwili żaden dialog z nami po spotkaniu pani minister Marzeny Czarneckiej, gdzie ona dała konkretne terminy spotkań i ustalenie porozumienia. No niestety nic się od tego czasu nie zadziało, nie było ani jednego spotkania z zarządem Węglokoksu, nie została nam przedstawiona żadna propozycja, a na naszą propozycję, którą żeśmy przedstawili do dzisiaj, nie mamy odzewu, więc proszę nam się nie dziwić, że my musimy podjąć jakieś działania, bo trudno, żeby siedzieć cicho i czekać, co panowie wymyślą, a pomysły dzisiaj nie widzimy żadnego pomysłu, no bo to prawda jest taka, że w rozmowach takich tutaj z zarządami słyszymy, że może to będzie tak, a może to będzie inaczej, a jak się uda kupić Częstochowę, no to będzie Częstochowa, jak się nie uda kupić, to nie będziemy ją mieć. Jak nam się uda z Hutą Pokój Profile, no to będzie istnieć, jak się nam nie uda, to pomyślimy co dalej. No tak to nie może funkcjonować, to nie może być coś, działanie takie z dnia na dzień, po prostu w chaosie, tylko to musi być sprecyzowany plan do hutnictwa, w jakim kierunku my chcemy iść. A niestety na razie rozpoczęto od, tak jak już wspomniałem, od zamykania, bo w tej chwili trwa proces zamykania walcowni średniej w Hucie Pokój, więc panowie jeszcze niczego nie zaczęli naprawiać, a już zamykają. Do tego dochodzi, wie pan, taka sytuacja, że słyszymy tylko cały czas, że poprzednicy są winni, poprzednicy spółkę zostawili w takim, a nie innym stanie i ona w zasadzie w każdej chwili nadają, spółki te nadają się w każdej chwili do zamknięcia. No, ja to rozumiem, tylko panowie, czas już przeleciał, czas na jakieś pomysły, czas na jakieś rozwiązania, a nie tylko opierać się na tym, że ktoś kiedyś gdzieś źle coś zrobił.
No ale przecież to już minęło paręnaście miesięcy, odkąd nowi włodarze w Węglokoksie rządzą hutami i nic się nie zmienia.
Ale oczywiście, że nic się nie zmienia i nie widzimy tutaj jakiegoś, no właśnie takiego planu w postaci porozumienia z nami, bo pan prezes Ślęzak uważa, że poprzednie porozumienia nie są ważne dla niego, on ich jakby nie honoruje, uważa, że to są złe porozumienia. Dla mnie nie są to złe porozumienia, wprost przeciwnie, one nakreślały jakiś kierunek dla hutnictwa. W tej chwili nie mamy nic. W tle pozostaje jeszcze kwestia środków do wykorzystania z KPR-u.
No tam było na tych środkach bodajże 500 milionów złotych, tak? To o tym mówimy?
Tak, mówimy o tych środkach pozyskanych między innymi przez organizacje związkowe Huty Pokój i Huty Łabędy, bo to koledzy z Huty Łabędy też w tym brali udział. I to były środki pozyskane z KPRM-u na konkretne inwestycje. Dzisiaj Mówi się, że być może te środki zostaną przesunięte, że być może zostaną zagospodarowane gdzie indziej i inaczej. My to rozumiemy, że być może te plany poprzedników nie pasują obecnej ekipie i chce te środki przesunąć, tylko proszę pamiętać o tym, że te środki muszą zostać w spółkach hutniczych, a tu gdzieś zza pleców dochodzą do nas głosy, że być może jeżeli te środki nie zostaną wykorzystane, to zostaną zabrane. No to wszystko nas bardzo niepokoi. To wszystko powoduje duży niepokój u załogi, no i nie możemy stać z boku i biernie się na to przyglądać.
W waszym piśmie można przeczytać, że władze Węglokoksu robią wszystko, aby uwierzyli, że oni są desantem <laughs> z firmy ArcelorMittal.
Ja wiem, jak to brzmi, ale wie pan, w niektórych środowiskach mówi się o tym, że do Huty Pokój weszła duża grupa ludzi z Mittala. I tak rzeczywiście jest. Prezesem
Czy oni grają na ten Mittal, żeby usunąć Hutę Pokój?
Wie pan co, jeżeli tak będą postępować dalej, to uwierzę, że rzeczywiście tak, bo jest tu grupa ludzi ściągniętych z Mittala, rzeczywiście jest to większa grupa ludzi, która tutaj jest. No wie pan, jeżeli w jednej spółce chce się zwiększyć produkcję do 10 tysięcy, ale w tej chwili do każdej tony dopłaca się po 500 zł, to ja mam pytanie, jaki jest cel tego? A w międzyczasie nie robi się konsolidacji, nie przeprowadza się, nie chce się podpisać porozumienia, nie chce się oddłużyć tej spółki, nie chce się ją dokapitalizować. To jaką my tu mamy pewność jako załoga, że za 3 miesiące ktoś nam nie powie, no patrzcie, myśmy próbowali, ale się nie udało, jeszcze żeście dług wygenerowali. Nie? To jest w przypadku jednej spółki. W przypadku Huty Pokój S.A. nie podpisuje się żadnych umów. Wiemy, że przychodzą konkretni kontrahenci, którzy by tutaj chcieli rozbudować na terenie huty swoją działalność i niestety prezes nie podejmuje tych decyzji, a w międzyczasie prezes Huty Pokój S.A. rozwiązuje umowy z Hutą Pokój Profile, w której jest w Radzie Nadzorczej. No więc jakby tutaj na czyją działa korzyść, bo ja już nie wiem, ja się w tym wszystkim powoli zaczynam gubić.
Rozmawialiśmy tutaj w kuluarach też o tym, że nominacje są partyjne, można powiedzieć.
Oj, no to jest temat, który bardzo tutaj załogę zbulwersował i naprawdę oddźwięk jest tak fatalny, że to ja tego nawet nie potrafię opisać. To były pierwsze dni, to żeśmy dostawali po kilkadziesiąt telefonów, ja i kolega z Solidarności, jak do tego mogło dojść. No wie pan, ja usłyszałem od prezesa, że nie ja jestem od tego, żeby ustalać mu składy tutaj, kogo on sobie dobiera za współpracowników w postaci dyrektorów. I tak rzeczywiście jest. A jeżeli ktoś na stanowisko dyrektora w HPK powołuje osobę, która jest niekompetentna, której sama załoga i ludzie, kadra kierownicza mówi, że to jest pomyłka i mówi to prezesowi, a on mówi: dajmy mu szansę, dajmy spróbować. A w międzyczasie mówi się i o rozwoju konstrukcyjnego i że chce się w ten wydział pakować jakąś tam kasę i chciałoby się go rozwijać, choć na razie nic za tym nie idzie, a powołuje się na stanowisko dyrektora kogoś tak niekompetentnego, który już kontrowersje były, jak był na stanowisku kierownika, to dla nas jest bardzo, że tak powiem, podejrzane. No a pan ten niestety chodził za panią Koszucką, która tutaj podobno w Hucie Pokój, tak żeśmy usłyszeli, że pani Koszucka ma dużo do powiedzenia w Hucie Pokój, więc ja nie wiem, co ma do powiedzenia, bo nie jest tak naprawdę tutaj dla Huty Pokój nie jest nikim, nie pełni żadnej funkcji, żadnego stanowiska.
Pani Koszucka to kto?
Pani Koszucka to oczywiście poseł Ziemi Śląskiej z Rudy Śląskiej.
Z jakiej partii?
Platformy Obywatelskiej.
Dziękuję bardzo.